Dzień dobry Państwu. To jest odcinek, który kończy, spina w pewien sposób kompleks forteczny Fortu Strzemięcin i po tym odcinku ruszymy w kierunku osiedla Rządz i zaczniemy szukać tamtych umocnień. Choć wrócimy jeszcze na Strzemięcin z bardzo prostej przyczyny. Chcielibyśmy pokazać w późniejszym okresie jeszcze schron, który tutaj powstał w okresie tysiąc dziewięćset czternastego roku. Natomiast dzisiaj jesteśmy na przedpolu tego fortu i chcielibyśmy pokazać umocnienia polowe, że tego jeszcze zachowało się naprawdę bardzo dużo. Jeśli Państwo spojrzą tutaj w tą część, widoczne są okopy dobiegowe, widoczne są stanowiska strzeleckie. Widzimy tutaj z tej strony pierwszą linię obrony, która miała chronić ten fort przed przeciwnikiem. Ważna bardzo uwaga, te okopy powstawały i w okresie tysiąc dziewięćset czternastego roku, ale także i w okresie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego, bo wtedy nastąpiła ta rozbudowa. To, ta rozbudowa spowodowała, że na forcie pojawiły się tobruki oraz jeden schron tutaj znajdujący się kawałek dalej, nie jest w tej chwili widoczny Regelbau. Za chwilę o nim jednak parę słów powiem. Tutaj wspomnę tylko, że tu z tej strony znajduje się pierwsza linia obrony tego fortu. Oczywiście tych drzew, tych krzaków tutaj nie było. I jeszcze jedna ciekawostka. W tamtej części znajduje się stra- budynek Straży Pożarnej. Według różnego rodzaju przekazów, to właśnie na terenie tego, tego kompleksu jeszcze długi czas po zakończeniu drugiej wojny światowej znajdowały się rozbite działa. Jedni twierdzą, że to były tak zwane osiemdziesiątki ósemki niemieckie, inni, że jakieś włoskie działa, które trafiły do garnizonu grudziądzkiego. Jak było w rzeczywistości, w tej chwili chyba nie da się ustalić. Natomiast wróćmy do tego Regelbau. Ten schron, który spina właśnie takie stanowisko obronne składające się z trzech tobruków i jednego schronu dla drużyny piechoty, w tej chwili znajduje się pod budynkiem prywatnym. Nie będziemy więc go pokazywać, nie będziemy wskazywać, w którym miejscu, tak aby właściciele mogli spokojnie sobie funkcjonować. Natomiast trzeci tobruk, bo dwa pokazaliśmy, trzeciego tobruka w żadnym odcinku nie pokazaliśmy. Znajduje się kawałek dalej, on został po prostu w tej chwili zasypany. Nie ma go, jest przykryty tonami ziemi. Natomiast jeszcze ważna rzecz. Kilka osób pytało właśnie o działania drugowojenne na, na tym obszarze. Tak, tutaj wiemy o tym, że jakaś grupa żołnierzy niemieckich utknęła, została odcięta od sił garnizonu grudziądzkiego i zostali wzięci do niewoli. Jak długo trwała ta akcja? Tak naprawdę nie mamy pojęcia. Natomiast przewija się nazwisko Friedenhagen bądź jakaś mutacja i pada także stopień oficerski pod tytułem Oberleutnant. Czy taka osoba w ogóle funkcjonowała? Okazuje się, że w wykazach garnizonu grudziądzkiego w tamtym okresie takiego człowieka nie udało się znaleźć. Co nie znaczy, że nie trafił tutaj z jakąś rozbitą jednostką i nie został włączony w skład tego garnizonu. Tak mogło e, zaistnieć.
Natomiast wiemy, że na tym terenie toczyły się ciężkie walki, bo sprzęt, resztki e, poniszczone, poniszczonego sprzętu wojskowego walały się jeszcze tutaj przez wiele lat po wojnie. Zresztą do dnia dzisiejszego można czasami trafić na jakieś przerdzewiałe e, artefakty. Natomiast e, także potem ekshumacje z tego terenu, zwłaszcza w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym, wskazały, że natężenie walk było tutaj naprawdę spore. Także na dzisiaj kończymy Fort Strzemiecin, ruszamy na kolejne osiedle e, grudziądzkie, czyli osiedle Rządź, aby tam pokazać tamtejsze umocnienia i wspomnieć jeszcze parę słów na temat walk tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Dziękuję Państwu.